dwadzieścia pięć rozegranych, Kelechi Iheanacho pięć, Danilo Nikaci! Jest bramka dla Elany Toruń! Wejście Smoka! Chyba Grzegorz Mania! Grzegorz Mania strzelcem bramki dla Elany Toruń! Chyba tak, nie wiem dokładnie, poczekajmy. Spora odległość z tego miejsca, żeby to zobaczyć, ale chyba Grzegorz Mania. Ależ teraz szał radości na stadionie. Ależ emocje, chyba Grzegorz Mania zaliczyły kolejny raz wejście Smoka. Tak jest! W dziewięćdziesiątej czwartej minucie meczu w Chojnicach strzelił Grzegorz Mania zwycięską bramkę dla Elany Toruń. I dzisiaj wszystko wskazuje na to, że da zwycięstwo Elanie Toruń Grzegorz Mania. Po raz kolejny okaże się jokerem w talii trenera Durdy, ale jeszcze jest chwila do końca tego spotkania. Jeszcze zobaczmy, jeszcze chwilę, trzeba wytrzymać.